Ciao a tutti, witajcie Mangiare at Ewka's. Jesteś w kuchni włoskiej. Dzisiaj pokażę, jak szybko można zrobić pyszną surówkę do obiadu z płatami śledziowymi, z kapustą pekińską. Kapustę pekińską już pokrojoną, osuszoną, pół jabłka, dwa płaty śledziowe już są gotowe, takie już można kupić w sklepie gotowe. Pół cytryny, to będzie jedna średnia marchewka, jedna cebula szalotka, trzy kopiate łyżki kwaśnej śmietany, sól i pieprz. Tak przygotowane składniki łączymy w półmisku i doprawiamy. Wszystko już wylądowało w półmisku. Teraz wlewamy nasz sok z pół cytryny. Solimy. Troszkę możemy popieprzyć, kto lubi. Teraz wlewamy naszą śmietanę. I kochani, to wszystko trzeba zamieszać, aby nam się połączyły składniki. Jeśli zauważymy, że jest mało śmietany, to możemy dołożyć jeszcze jedną łyżkę. Ja tutaj widzę, że jest mało śmietany, więc dołożę jeszcze jedną łyżkę śmietany i zamieszam. No i taką surówkę wstawiamy do lodówki na pół godziny, żeby nam, żeby nam przeszła smakami. Zapraszam do robienia takiej wspaniałej surówki do obiadu.